Strzała, witam wszystkich, tak dla beki. Mistrz drążka Patryk Barański, a raczej jak mawia jego prześliczna żonka, mistrz drążczka. Po raz kolejny wyskoczył z filmem forsującym tę jego chorą tezę, że waga ciała nie ma znaczenia w podciąganiu wielokrotnym na drążku. No i tak na początek fragment z tego właśnie filmu.
Nigdy mi nie przyszło do głowy, żeby komuś powiedzieć, że ty mniej ważysz, to się więcej podciągasz. Przecież twoja masa mięśniowa daje tobie siłę. A więc wraz z masą mięśniową, którą ty zdobywasz, wprost proporcjonalnie pewna jest siła. Zgadza się?
No nie zgadza się niestety. Muszę cię zmartwić. Nie wiem, co robiłeś na lekcji w szkole podstawowej, kiedy pani tłumaczyła, co to znaczy, że coś jest wprost proporcjonalne do czegoś, ale w korelacji masa, siła nie zachodzi zależność, że jedno jest wprost proporcjonalne do drugiego. I zaraz ci to udowodnię. Udowodnię ci to w ten sposób, że porównamy sobie rekordy świata w wyciskaniu sztangi leżąc. Takie rekordy wszechczasów ze wszystkich federacji, żeby nie było problemu. No i co mamy? Otóż mamy rekord świata w kategorii do 52 kg, który wynosi 200 kg. I teraz gdyby siła szła proporcjonalnie do masy ciała, to zawodnik ważący dwa razy tyle, czyli startujący w takiej kategorii jak ja startuję, do 110 kg, rekord świata powinien być w granicach, no masa wzrosła dwa razy, no to rekord dwa razy, czyli około 400 kg. Tymczasem rekord świata w kategorii do 110 kg wynosi 305 kg, a więc 50% z tego. Mało tego, kto jest najlepszym bencherem? No, Julek Maddox. I teraz gdyby Julek Maddox proporcjonalnie do swojej masy wyciskał, bo mówi, że taka zależność zachodzi wprost proporcjonalnie, no to od tego zawodnika, który startował w kategorii 52 kg, pan Maddox jest cięższy 4 razy. On ważył przy biciu rekordu świata 213 kg. Czyli powinien wyciskać 4 razy więcej, czyli 800 kg. Teraz widzisz, jaką bzdurę pierdolnąłeś? Niestety, siła nie idzie wprost proporcjonalnie do masy.
Jeśli już mówimy o jakiejś sile w odniesieniu do podciągania się wielokrotnego na drążku, to nie bardzo na miejscu jest mówienie tutaj o sile maksymalnej, gdyż nie ma ona zbyt wielkiego wpływu na to, ile my powtórzeń na tym drążku zrobimy. Zatem o jakiej sile powinniśmy mówić? O sile relatywnej. O sile relatywnej, która jest ilorazem siły maksymalnej i naszej masy ciała. To odzwierciedla nam nasze możliwości. I teraz, tak jak powiedziałem, ja sobie wziąłem na tapet rekordzistów świata w wyciskaniu na ławie i powiem wam, jak kształtuje się siła relatywna u tych zawodników. Otóż najwyższą siłę relatywną mają najlżejsi. I tak, zawodnik startujący w kategorii do 44 kg ma tą siłę relatywną 3,92. To oznacza, że jest w stanie wycisnąć 3,92 razy więcej niż sam waży. Później ona stopniowo spada. Robi się 3,7, 3,6, 3,3, by w okolicach 90 kg, to znaczy kategorii do 90 kg osiągnąć 3. 3, czyli zawodnik startujący w kategorii do 90 kg wyciska 3 razy tyle, ile sam waży. Mówię tylko tutaj o rekordzistach świata. Później ona dalej spada. W kategorii 110 już jest poniżej 3, później 2,6, 2,5 i im dalej, im zawodnicy ciężsi, tym ta siła mniejsza. No i dochodzimy do tego najcięższego, do Julka Maddoxa, a u niego ta siła relatywna to zaledwie 1,66. To jest jeszcze bardziej chciałem cię zmartwić, panie Barański. Otóż siła relatywna, jak wykazałem, maleje. Maleje ze wzrostem masy. Żeby ona była stała, byłoby zajebiście. Żeby ona rosła, to już nie chcę nawet mówić. Ale ona niestety maleje. I największe szanse w sile relatywnej, tej właśnie, którą wykorzystujemy na drążku, mają zawodnicy lżejsi. To masz drugi argument.
Następne głupoty. No ale wiesz, ja mam nogi większe. No przecież proporcjonalnie jesteś cały większy. To masz więcej siły, zgadza się? Czym łatwiej jest wyrwać drzewo? Ciągnikiem czy osobówką? No ty powinieneś być jeszcze mocniejszy od niego na drążku. Powinieneś robić jeszcze więcej powtórzeń.
To jest dramat, co ty mówisz. To Prosty chłop by wiedział, że to, co mówisz, to jest bzdura. No ale okej. Rozjaśnijmy sytuację. Odpowiedz mi, Barański, czy ćwicząc na drążku jesteś w stanie wyrobić sobie masę i siłę nóg? No nie. Ty jesteś tego najlepszym przykładem. Jedyne, co możesz, to zaciskać poślady, żeby się nie zesrać podczas tego podciągania. Więc czym są zatem nogi przy podciąganiu wielokrotnym na drążku? Nogi są zbędnym balastem. I każdy idiota o tym wie. Oprócz ciebie. Mało tego. Ciężar nóg przeciętnego człowieka to jest 30% masy ciała. U kulturystów może to być 40% masy ciała. Zaś u takich patyczaków jak ty podejrzewam, że nie więcej niż 20% masy ciała. Zatem balast, który ty dodatkowo unosisz, to jest zaledwie 18 kg. Podczas gdy kulturysta 120-kilogramowy dźwiga balast 48 kg. 30 kg więcej od ciebie. Ta siła, która u niego wzrosła, jest mu pomocna przy dźwiganiu korpusu, ale nie przy dźwiganiu dodatkowego balastu. Dlatego jak najbardziej na miejscu, jeśli się chcesz porównywać, jest fakt, który cię wkurza, żebyś sobie podwiesił te 30 kg i wtedy pokazał, ile w stanie jesteś się podciągnąć. Te pytanie retoryczne, które zadaje Patryk 2703, czy wybrałbyś ciągnik, czy samochód osobowy do wyrwania drzewa, jest kretyńskie. Jest kretyńskie, bo jeśli chciałbyś użyć metafory motoryzacyjnej w odniesieniu do podciągania się na drążku, do wielokrotnego podciągania się na drążku, to ta metafora powinna brzmieć tak. Na parkingu stoi ciągnik z doczepionym na linie holowniczej drugim ciągnikiem. Obok stoi samochód osobowy z doczepionym na linię holowniczej takim samym samochodem osobowym. Do ciągnika i do samochodu wlewamy po 5 litrów paliwa. I teraz do którego z tych pojazdów wsiądziesz, Barański, żeby dalej zajechać? Żeby pokonać jak największą drogę. Bo czymże jest podciąganie wielokrotne, Jak nie pokonywaniem drogi. Góra, dół, góra, dół. Im więcej podciągnięć, tym większa droga. Skoro mamy jeden pojazd, który ciągnie taki sam drugi pojazd, to czyż nie jest to podciąganie się z własnym ciężarem ciała? Myślę, że tak. No i teraz pytanie. Który pojazd wybierzesz? Który ma łatwiej? Czy ciągnik o mocy silnika 200 koni mechanicznych, który pali 20 litrów paliwa na godzinę? Czy multipla na przykład, która pali 10 litrów na 100? No, odpowiedz sobie. Jeśli już chcesz używać metafor, to przemyśl je najpierw. Teraz o tym, na czym polega manipulacja Patryka 2703 w tym całym jego filmiku. Otóż podciąganie się wielokrotne na drążku to nie jest test siły maksymalnej. On cały czas odnosi się do siły maksymalnej, a to nie jest test siły maksymalnej. Czym zatem jest podciąganie się wielokrotne na drążku? Jest testem wytrzymałości siłowej. A wytrzymałość siłowa i siła maksymalna to są dwie różne bajki. I nie można tego łączyć. To nie jest jedno i to samo. Wytrzymałość siłowa i siła maksymalna, można to porównać, skorelować z szybkością i z wytrzymałością szybkościową. No i weźmy sobie takiego Usaina Bolta, najszybszego człowieka na świecie do czasu, kiedy Barański go pobił i nagrał na filmie. To jest taki filmik, gdzie on biega 60 metrów poniżej 6 sekund. No nieważne. Usain Bolt, rekordzista świata w biegu na setkę, rekordzista świata w biegu na 200, ale już na 400, gdzie nieistotna tak bardzo jest szybkość, ale bardzo istotna jest wytrzymałość szybkościowa. Jego rekord życiowy to 45 sekund i 23 setne. Jest to rekord życiowy, który od rekordu świata jest gorszy o 2 sekundy i 20 sekund. To jest dużo, jeśli chodzi o bieg na 400 metrów. Zatem, jeśli ktoś jest Szybki, silny, ma bardzo dużą siłę maksymalną, bardzo dużą szybkość. Nie oznacza to, że on będzie się sprawdzał w konkurencjach, które wymagają wytrzymałości, czy to siłowej, czy szybkościowej. I na tym polega manipulacja, bo on nic nie mówi na ten temat. On uznaje, że siła maksymalna, im większa, tym więcej podciągnięć możesz zrobić. A jest to totalną bzdurą. I na koniec taki apel, bo ty w tym swoim filmiku, pod koniec tego filmiku mówisz, że ktokolwiek zacznie jeszcze raz mówić coś na ten temat, że waga ma jakiekolwiek znaczenie, to ty osobiście go wyjaśnisz, wyprostujesz. No to ja czekam, bo zacząłem te bzdury opowiadać znowu i czekam, aż mnie wyprostujesz. Oczywiście, jeśli masz cojones, a nie przedziałek między nogami. Strzała, pozdrawiam wszystkich.